Po 25 latach obecności na polskim rynku Sodexo Benefits and Rewards zmieniło się w markę Pluxee. Nowoczesną, radosną, fintechową markę z dużą dozą innowacyjności i technologii. Ta zmiana jest naturalnym krokiem w rozwoju naszej organizacji, bardzo dobrym krokiem. Otwieramy nowy rozdział książki pod tytułem Lider na rynku benefitów pozapłacowych w Polsce. Nie tylko zresztą, bo jest to zmiana globalna. Wchodzimy z marką, która niesie dużo radości, dużo innowacyjności, dużo świeżości. Jest taką marką, można powiedzieć, konsumencką, mimo że działamy na rynku B2B. Więc jest to odświeżenie, jest to naturalny krok, żeby firma Sodexo, która jest bez wątpienia rozpoznawalnym liderem na rynku polskim, mogła rosnąć jeszcze szybciej, jeszcze lepiej i dostarczać przyjemności na co dzień naszym pracownikom, pracownikom naszych klientów. Za marką Pluxee stoi silny gracz globalny, więc ta zmiana nie jest tylko w Polsce. Jest to zmiana oparta na osi technologicznej. Bardzo dużo inwestycji w nowoczesne rozwiązania, w cyfrowe rozwiązania. Zaczynając od oferty, przepiękne karty przedpłacone, w dużej mierze wirtualne, w fantastycznych kolorach, ale również całe zmiany w back-office, czyli procesy, sposób obsługi klienta, po to, żeby nasi klienci i użytkownicy byli bardzo zadowoleni. To nowe aplikacje, to nowe rozwiązania, których nie widać na co dzień, ale bardzo smakują, podane naszym klientom na rynku. Zresztą w taki sposób patrzymy na rynek, że dawanie benefitów pozapłacowych to dawanie trochę przyjemności na co dzień pracownikom, poprawianie jakości ich życia. I w tym marka Pluxee na pewno się sprawdzi, będzie się specjalizowała. Przyszłość marki to na pewno kontynuacja wzrostu, którą osiągnęliśmy z Sodexo. 50 tysięcy firm obsłużonych, 4 miliony użytkowników, którzy nam zaufali, bardzo wysoki wskaźnik NPS. To są podstawy, z których wychodzimy, bardzo dobre, ale chcemy iść dalej. Perspektywicznie bardzo mocno patrzymy na rynek dofinansowania posiłków pracowniczych. Rynek, który ma bardzo dobrą legislację, rynek, który sprzyja w tej chwili trendom pracowniczym, pracownikom, którzy bardzo chcą tego rozwiązania i my widzimy siebie w tym rynku jako kontynuację pozycji lidera, którą osiągamy i jeszcze większego wzrostu. Więc wierzę, że Pluxee to lider w dofinansowaniu posiłków na rynku pracowniczym w przyszłości.